Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na film. Niestety nieco spuchnięta, dlatego że wczoraj byłam na zabiegu, który nazywa się ładnie stymulator kolagenu i już go kiedyś miałam. No i niestety po nim się trochę puchnie, na jeden, dwa dni jest się wyłączonym, <laughs> także spokojnie to wszystko wróci do normy, a dzisiaj po prostu zignorujmy fakt, że mam nieco spuchniętą twarz i nieco przez tę opuchliznę zniekształconą. W każdym razie opuchlizna nie powstrzyma mnie przed nagraniem prawdopodobnie jednego z najfajniejszych odcinków na moim kanale, bo będę dzisiaj odtwarzać projekt makijażu jednego z moich widzów, e, ponieważ w ostatnią sobotę poprosiłam Was na moim Instastory na Instagramie o to, abyście podsyłali mi projekty makijażu, bazując na moim zdjęciu bez make-upu. E, I to polegało mniej więcej na tym, że mieliście po prostu użyć jakiegoś najprostszego programu do edycji na telefonie i na tym moim zdjęciu bez makijażu narysować dla mnie makijaż i ja miałam się tym później zainspirować i ten make-up odtworzyć. Także dzisiaj na Waszych oczach to zrobimy. Od razu wspomnę, że dostałam masę zgłoszeń, było tego naprawdę ponad sto, myślę, że sto pięćdziesiąt, a nawet więcej, bo w pewnym momencie już straciłam rachubę i też nie dokopałam się prawdopodobnie do wszystkich możliwych wiadomości. Ale słuchajcie, miałam naprawdę z czego wybierać, było tego mnóstwo wspaniałych naprawdę inspiracji, macie ogromną wyobraźnię. I wybrałam jeden projekt, którym będę się dzisiaj inspirować. Powstał też na jego bazie mój face chart, którym będę się dzisiaj podpierać. I może do rzeczy, pokażę Wam od razu, czym się będę inspirować. To jest praca Weroniki Zakrzewskiej i prezentuje się tak. Weronika nazwała to uroczy kosmos, także dzisiaj ten uroczy kosmos będę odtwarzać. A z kolei na moim face charcie makijaż prezentuje się tak, także będę dzisiaj inspirować się projektem Weroniki, bazując dzisiaj głównie już na moim face charcie, ponieważ no, dopracowałam po prostu ten makijaż, dołożyłam jeszcze jakąś moją tam inwencję twórczą. Będę Wam o tym makijażu opowiadać w trakcie. Nie ukrywam, że to będzie dla mnie spore wyzwanie, bo nie jest to makijaż łatwy, ale mam nadzieję, że mi się to dzisiaj uda. Trzymajcie kciuki, zapraszam na film. I tak jak już pewnie zauważyliście wcześniej, mam na twarzy już trochę makijażu i to jest podkład, korektor, puder, odrobina bronzera i brwi. Na powieki nałożyłam też przed chwilą bazę P. Louise. No i cóż, moi drodzy, zaczynamy zabawę. Makijaż jest naprawdę bardzo ciekawy i bardzo kosmiczny. I jeśli chodzi o makijaż oczu, bo od tego zacznę, tak po prostu będzie mi łatwiej, to moje prawe oko będzie symbolizować księżyc, lewe zaś słońce, bo tak to było w pierwotnym projekcie. Troszeczkę dostosowałam kształt do tego, aby wyglądało to dobrze na moich powiekach. No i zaczynamy, moi drodzy. Jeśli chodzi o księżyc, to będzie to kształt nieco zaokrąglonych takich bąbelków. Także zaczynamy i rozpocznę od prawego oka, czyli od księżyca.
I to nie będzie taki stricte księżyc, tylko wymyśliłam sobie kształt takich trzech bąbelków symbolizujących troszeczkę tak jakby fakturę księżyca, jego wypukłości. Szkic jest bardzo istotny, dlatego że zawsze możemy go poprawić i później będzie nam łatwiej rysować. Dobra, nie jest perfekcyjnie, ale będę to poprawiać na bieżąco. Nie jest to w sumie łatwe narysować taki kształt przed kamerą, będąc takim wyprostowanym, ale dajcie mi szansę. Zaraz wszystko tutaj będzie wyglądać tak jak trzeba. I będę ten kształt teraz wypełniać szarym cieniem z paletki Sultry. To jest cień, którego swoją drogą używam do brwi. Osoby, które oglądają mnie regularnie, pewnie to wiedzą. I kiedy mam już naszkicowany taki kształt, to biorę eyeliner. Jest to biały eyeliner Ofra w kolorze dokładnie White Rabbit. Biorę niewielką ilość i będę sobie rozjaśniać te górki. Jeśli chodzi o te białe plamy, to sugeruję się tak naprawdę kształtem, który sobie wcześniej naszkicowałam na face charcie. I to Wam polecam. Rysować face charty, jeżeli macie w planach zrobienia jakiegoś makijażu, szczególnie trochę bardziej artystycznego, bo to bardzo później pomaga. Użyję teraz eyelinera Epic Ink od N Y X w kolorze szarym, czyli Stone Fox, i będę obrysowywać ten kształt. Kreskę robię też tutaj przy linii rzęs. I póki mam blisko ten szary cień z paletki Sultry, to nałożę go również na dolną linię tutaj rzęs oraz delikatnie rozetrę. Teraz użyję mieszanki tego szarego i czerni z tej samej paletki Sultry i zacznę tutaj sobie delikatnie przyciemniać te białe plamy na dole, żeby dodać im trochę definicji. Prawe oko jest już prawie skończone, więc zajmę się lewym i użyję pomarańczowego cienia z mojej paletki, czyli gorączki. I będę tym cieniem szkicować kształt mojego drugiego oka. Dlatego też używam spłaszczonego pędzelka Hulu, który będzie dzisiaj bardzo przydatny. Jednak słuchajcie, zmieniłam pędzelek na bardziej precyzyjny i kontynuuję szkic. I dopiero kiedy szkic mi się podoba, mogę zacząć wypełniać. I tutaj również użyję cieni z mojej paletki, czyli żółty gagatek, pomarańczowy gorączka i prawdopodobnie dołożę jeszcze zamęt. Od razu chcę zacierać granice pomiędzy żółtym, także dlatego robię to pacynką. I jeszcze nakładam cień zamęt. I też pracuję nad zatarciem granic. Na razie to jeszcze nie wygląda, ale to jest proces. Następnie biorę pomadkę z Sephory, matową zastygającą w kolorze zero trzy i ona posłuży mi jako eyeliner. I też obrysowuję ten kształt. W międzyczasie wzdłuż linii rzęs tutaj też zrobiłam ciemną kreskę. Delikatnie ją jeszcze rozetrę na zewnątrz, żeby przenikała się z tym płomieniem. I teraz na dolną powiekę nałożę pomarańczowy cień, czyli gorączkę.
Wytuszowałam rzęsy, przykleiłam sztuczne od spodu i jest to model Ardell Wispy Studio Effects. I teraz możemy przejść już do efektów specjalnych na moim nosie i policzkach. To będą planety, wszystkie planety z naszego Układu Słonecznego. Naszkicowałam je w taki sposób dosyć uproszczony, ale myślę, że każdy domyśli się, która planeta jest którą. Także kontynuujemy. I co do policzków, to najpierw zacznę od cienia Freddy z mojej paletki. I zacznę sobie tutaj rysować ten kształt. To docelowo będzie bardziej niebieskie, ale też chcę mieć w tej niebieskości trochę tonów zielonych, dlatego zaczynam właśnie od tego cienia. Następnie użyję matowego pigmentu w błękitnym odcieniu z Tammy Tanuka. Widzicie, już to się robi bardziej niebieskie. Następnie użyję cienia Merkury z mojej paletki, który jest takim dosyć intensywnym niebieskim. I będę przyciemniać tę zielono-niebieską plamę. Też staram się to dobrze podocierać, żeby było jednocześnie intensywne, ale dobrze też roztarte. I kiedy namalowałam już taki kształt, możemy zacząć rysować planety. I użyję takich farbek aktywowanych wodą, bo uważam, że mają one przewagę nad tłustymi, bo tłuste nigdy nie zastygają i potrafią rozpuszczać makijaż i ciężko jest też nabudować pigment. Także jestem bardziej zwolenniczką farbek na bazie wody, a właściwie takich aktywowanych wodą. No i cóż, będę rysować pierwszą planetę. Narysuję ją tutaj, to będzie mała planetka, bo to będzie Merkury. Obrysuję Merkurego eyelinerem N Y Xa, którego już używałam tutaj do Księżyca. Ok, Merkury na razie gotowy. Przechodzimy dalej. Następnie wjedzie nam tutaj Neptun i też użyję tego samego pędzelka, co przed chwilą. I znów najpierw rysuję koło, a później będziemy cieniować. Teraz użyję cienia Merkury i będę przyciemniać tę planetę z jednej strony, a z drugiej będę rozjaśniać. I tak będzie generalnie ze wszystkimi planetami. Nawet Merkurego myślę, że wymieszam delikatnie z czernią. A z drugiej strony rozjaśniam bielą. Następną planetą będzie Saturn. Przyciemniam tutaj na dole brązowym cieniem z paletki Sultry. I znowu rozjaśniam bielą. Teraz zajmuję się detalem. I następna planeta to będzie Mars. Teraz przechodzę do narysowania Ziemi.
Ziemia gotowa, więc czas na Wenus. Zabezpieczam ją teraz cieniem gagatek. I ogólnie jeśli chodzi o te rysunki, to najpierw korzystam z tych farb um, aktywowanych wodą, a później utrwalam wszystko i delikatnie cieniuję już cieniami, głównie z mojej paletki. Teraz czas na Uran. No, powiedzmy, że będzie tu. Słuchajcie, to jest takie napięcie, że ja niemalże nie mogę oddychać. <laughs> I kolejna planeta to będzie Mars, czyli czerwona, nie za duża. I ostatnia planeta, czyli Pluton. Słuchajcie, aż zachrypłam, no spędziłam tutaj naprawdę masę czasu. <laughs> To nie było takie proste. I na projekcie mojej Wicki były jeszcze kropki, czyli gwiazdy, więc sobie kilka takich kropek porobię. Mam jeszcze takie srebrne gwiazdki z Semilaka do paznokci i poprzyklejam je jeszcze w niektórych miejscach. Okej, słuchajcie, makijaż jest już prawie gotowy. Użyję jeszcze paletki Anastasia Dream Glow Kit, żeby porozświetlać sobie niektóre elementy mojej twarzy. I użyję prawdopodobnie najbardziej odjazdowego koloru z jakimś takim niebieskawym podtonem. Czy tutaj coś takiego znajdę? Czy będę musiała użyć palety świetlówka? Okej, znajdę. Użyję tego z fioletowymi drobinami, będę go mieszać z tym zielonkawym. A jeśli zastanawiacie się, co mam na ustach od samego początku, to to jest po prostu pomadka Agnieszki Janoszki we współpracy z Glamshopem w kolorze Kyoto. Brakuje mi trochę jeszcze błysku tutaj, w szczególności po mojej lewej stronie, więc wykorzystam cień. Jest to Turbopigment z Glamshopu w kolorze Raca i sobie go po prostu wklepię na wierzch, głównie tego żółtego. A na moje prawe oko tutaj sobie delikatnie wklepuję topper z paletki Miyo Insta Glow w kolorze Aquarius. A z kolei na wierzch tej pomadki nałożę błyszczyk z Fenty Beauty, ten w kremowym odcieniu Fenty Glow. Ale słuchajcie, mnie wypryszczyło <laughs> po tym podkładzie nawilżającym nam. No po prostu mam ze cztery albo pięć krostek tutaj w miejscach, w których swędziała mnie twarz pod koniec dnia, kiedy robiłam ten test. Okej, kochani, także tak prezentuje się gotowy makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba i że sprostałam temu zadaniu, bo zajęło mi to sporo godzin, myślę, że z cztery pięć, e, włącznie tutaj z ustawieniami i oświetlenia e, i aparatu, żeby miało to ręce i nogi. E, przyznam Wam szczerze, że wymagał ten makijaż sporo cierpliwości, ale cieszę się, że go zrobiłam, dlatego że przetestowałam sobie między innymi te farbki aktywowane wodą, bo tej marki jeszcze nie używałam i bardzo fajnie mi się sprawdziły.
Tak jak wiecie, ja nie jestem bardzo doświadczona, jeśli chodzi o takie super malownicze, artystyczne makijaże, także to była dla mnie fajna wprawka i też powiem Wam szczerze, że to było niesamowicie relaksujące i z tego właśnie względu myślę, że powinnam robić takie makijaże częściej. Z mojej strony, tak jak Wam powiedziałam, serdecznie polecam Wam robienie face chartów, zanim zabierzecie się za makijaże, czy to artystyczne, czy te bardziej dzienne. Fajnie jest sobie potrenować na face chartach, dlatego że później mamy takie ogólne pojęcie, jak ten makijaż może wyglądać. Jesteśmy w stanie go sobie zaprojektować, nie musimy, wiecie, tylko w myślach um, go widzieć, bo to nie zawsze ma później pokrycie w rzeczywistości, a zwykle to, co na face charcie, względnie już później pokrywa się z tym, co na naszych twarzach. Także myślę, że wyszło mi dosyć podobnie, przynajmniej starałam się. Koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. Dziękuję też serdecznie za wszelkie zgłoszenia, wszystkie te projekty makijażowe, bo jest tam masa inspiracji i na pewno będę z tego czerpać. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatni tego typu odcinek. Koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się w ogóle podobała ta formuła filmu. No, powiem Wam, że naprawdę jestem pełna pozytywnych emocji po wykonaniu tego makijażu. Mam nadzieję, że Wy również i że nie przeszkadzała Wam zbytnio moja spuchnięta chomicza twarz. A my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Ściskam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia, moi drodzy. Pa, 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 pa!